Dzień dobry.
Siema!
Przybyliśmy na zadupie. Mieliśmy trochę kosić, ale nie wiedzieliśmy, czy będzie padać. Widzę, że padało i będzie padać jeszcze, więc dobrze, że nie wzięliśmy kosy.
Ja mam nowe kalosze.
Dzisiaj, dzisiaj jak zwykle młoda mi przerywa w pół zdania oraz yy, wykonamy ćwiczenie pod tytułem wieszamy kolejne fotopułapki. Te są tak samo chujowe jak wszystkie poprzednie. Różnica jest taka, że były kupione bezpośrednio od Temu, a nie od skalperów z Allegro, dlatego kosztowały po czterdzieści trzy złote sztuka oraz będą uszczelnione profesjonalnie taśmą izolacyjną od góry, bo one nigdy nie są wodoodporne, mimo że kłamią, że są, i dzięki temu może pożyją trochę dłużej.
Tu.
Oraz mamy drabinę w celu, gdyż wyczyszczę budki, bo już jest po sezonie lęgowym. I być może również zdradzę te trzy rzeczy, na które będziecie mogli w ankiecie głosować, co na zadupiu. Być może niebawem, wkrótce chyba się wy-, wydarzy, a wkrótce to mam na myśli na przestrzeni około roku. Także tutaj nastąpił jak co roku przed zimą demontaż pompy. Pompa idzie mieszkać do przyczepy. Pamiętajcie, że uszczelka została tutaj. Tu jakieś dwa cegły położę. Woda, woda wylana.
A, bo to już rozmontowałeś?
Z, z wszędzie chyba. A, jeszcze tam muszę wylać wodę.
Mhm.
No. I to całe przygotowania do zimy zadupia. Tylko jeszcze jakieś cegły tu położę, żeby to nie odpłynęło.
Ty się dzisiaj normalnie kamuflujesz, wiesz?
Żadna z roślin na rabacie nie przetrwała.
O. Niestety.
Za łatwo by było.
W sumie kto by się spodziewał, nie? Hehe.
Dlaczego im tu brakowało? Mogłyby se rosnąć, a nie chciały.
No mogę.
Tam się da przejść w miarę, czy nie?
No tu jest wydeptane.
A tu, drodzy Państwo, zadupie od strony drugiej. Gdybym nie wiedziała, że to zadupie i gdyby nie ten Mauser, to myślałabym, że jestem w środku chuj wie czego, bo nic nie widać. No musimy tu przyjechać z kosą.
Tak.
Albo nawet dwiema kosami.
O, ale bluszcz się przyjął i te barwinki.
Bluszcz się przyjął. Dobra, czyli Adrian mówi, że mamy sukces w hodowli, bo przyjęły się barwinki i bluszcz, czyli jest jednak nadzieja, że coś tu chce rosnąć. Albo i nie. A tam co?
Wierzba tak średnio. Jako że mamy już prąd w czarnej skrzynce, to to teraz jedzie z nami do domu. Będzie użyte w innym projekcie. To służy do chodzenia, żeby się odgrabiać od krzaków, które atakują mordę. Idę wylać wodę teraz. Z tąbów to mi grawitacja pomoże.
Dobrze.
Ale wali. Nie wiem, czy to coś tam nie utonęło mimo tych patyków do wychodzenia.
Jaka piana w ogóle.
Włoski, szwedzki ten pojemnik. Szwedzki z Julii, ale made in Italy.
No wiesz, skądś muszą to sprowadzać.
Nie mogliby z Chin jak normalni ludzie?
Chyba nie.
Nie ma topielca. Czyli to tak pachniło
Po prostu.
przez te liście. No, gnojóweczka się stworzyła sama.
I chwila prawdy. Ło.
No było gniazdo. No, kubki te.
Pokaż do kamery tu bliżej, wyżej.
Budka była zamieszkana w tym roku.
Budka numer jeden.
Jeszcze mam trochę tutaj.
No i super, o to nam chodziło.
Coś ją tutaj też trochę dziobało, ale nie dużo.
Kto mógł to być? Pewnie Stefan.
Dobra. Następna. Uuu. O, ta to pełniutka. Pająk. Mm. Mm. Do jakiegoś patyka. Dobra, tu sobie wezmę.
Masz? Dobra.
Kurwa, gdzie mi tu w pysk? No tak samo. Nie ma przynajmniej żadnych jajków.
To jest very interesting thing normalnie.
A ile kokonów pająków, kurwa.
Fajnie, że te ptaki tutaj sobie radzą. W sensie, no to było raczej wiadome, że sobie będą radzić.
No. No, wiesz, na zadupiu to nigdy nic nie wiadomo, kurwa. Z jedna niewie- z niewielu rzeczy tutaj, która się udała.
To też prawda. Ale jeśli chodzi o zwierzątka, to raczej sobie da- dają radę tu.
No jak są u siebie.
No wiem, no. Że u siebie są dziady. A ile tych budek było w sumie? Trzy czy cztery?
Jeszcze dwie są.
Aha, czyli w sumie pięć, z czego ta jedna do niczego się nie nadaje. Okej.
To idziemy dalej, tak?
Mhm. Budka numer trzy. Też pełna.
Tak. Jakiś kokon. Co to było? Jakaś ćma chyba.
Ale w tej jest mniej naładowane, co nie?
Tak.
To co tam znaczy, że tam było tak dużo, że tam były dwa gniazda jedno po drugim? Czy taki ambitny ptak się wtrafił?
Może to od ptaka zależy, ja się tam nie znam aż tak, ale jak mamy tu jakichś znawców, ornitologów, to dajcie znać.
W tych budkach to raczej tutaj tylko jeden gatunek gniazduje. Wszystkie te gniazda są takie same. Wiesz, wejście jest też tej samej wielkości. Jeżeli ktoś się orientuje, jakie budki innego typu, jakieś większe może by się tu przydały. Nie wiem, może dla nietoperzy, może coś dla sowy jakieś. To dajcie znać. A najlepiej, uwaga, będzie żebranie. Jakby ktoś y, postawił celową kawę na jakąś budkę swo- swojego imienia, to nawet wypalę wypalarką to imię. <laughs> Bo, bo ja już kompletnie nie mam hajsu, kurwa.
A tutaj proszę, Adrian ma naprawdę rację, mówi, że pora sucha i bajorko też jest suche, to z tyłu, które zawsze było pełne. Więc widać, że tutaj przychodzi ktoś sobie i coś tutaj sobie wyprawia. Natomiast zobaczcie, że jest po prostu tylko błocko i wyschnięte. Idę tam trochę bliżej zobaczyć. Mam nadzieję, że się nie wpitolę.
A ja mam nadzieję, nadzieję, że się wpitoli.
Patrz, jak tutaj jest ten. Tu dziki chyba się ocierają.
Tak. To o tym drzewie już mówiliśmy wiele razy. Tu jest taka ścieżka, przebiega i one cały czas jak włażą i wyłażą, to się ocierają właśnie o to jedno i po drugiej stronie też mają takie całe obłocone. I się tu czochrają, myją.
No tu idą i o drzewo, cyk.
Tak. Także tutaj zaraz wieszam kolejną fotopułapkę i sobie pooglądamy. Będziemy takimi kurwa perwersami, będziemy patrzeć, jak się taplają w błotku. Jak to się nazywa? Wojer. Czy coś, kurwa.
Jak się nazywa? A tu doszło do pewnych obserwacji. To drzewo jest aż dotąd w błocie, więc przypuszczamy, że tutaj jakieś, nie wiem, sarny, jelenie prawdopodobnie się ocierają o nie. Aż dotąd jest błoto.
Very interesting thing. I numer trzy. Co tak patrzysz tam?
No tak patrzę. Jakbyś umiała liczyć. To jest numer cztery.
To cztery.
I w tej również było mieszkane.
Wiem. W tej wiedzieliśmy, że było mieszkane, bo kiedyś jak coś tam przy sadzie robiliśmy, to było widać, że yy, ten, że ktoś tutaj mieszka. I to nie była Agnieszka.
To co, idziemy tam i potem wrócimy sobie drogą?
Ta. No to mi ścieżkę trzeba wyjść chyba.
No.
Nie mam tu nic na tym.
Dobrze. Nie. Misja z budkami zakończona. Idziemy powiesić ostatnią fotopułapkę też jakoś na ścieżkę ją naceluję. I tak. Otóż projekt numer jeden do głosowania to prawdziwy podjazd, który wykonam nie wiem jaką techniką i nie wiem jak, ale chodzi wtedy o to, żeby móc otworzyć bramę i dojechać chociaż dotąd. A ma to na celu po prostu wjeżdżanie na zadupie, które teraz jest niemożliwe. Drugą rzeczą, na którą możecie głosować, jest tutaj szopa na pierdolnik na tym przygotowanym placu. Ona i tak musi postać, żeby cały syf tam z przodu działki przetransportować do tyłu, żeby tylko mnie kłuł w oczy. A trzecią rzeczą, która również powstanie tutaj, z tym, że jakoś bardziej obok, jest garaż na traktorka, tego traktorka, o którym myślicie, z starego szkieletu od foliaka. Także to są trzy rzeczy do wyboru. Każdej z nich tak samo nie chce mi się robić, także jestem neutralny. Przejdźmy dalej do rzeczy, które się widać odpierdoliły tu, kiedy nas nie było. Łup. Także tutaj mamy jeden z zabetonowanych słupków, które miały wytrzymać długo, były bardzo grube i zakonserwowane. Ale z tego co czuję, to jest miętki. Także on chyba nie wytrzymał napięcia i pierdolnął. Nie wiem, czy pierdolnął. Nie, no ktoś go raczej odstawił, bo próbował tu przejechać.
E, pewnie sąsiad. To dzięki sąsiad, także brama jeszcze ani razu w sumie nie użyta, a już do naprawy. Bardzo dobrze. Ja pierdolę. A kolejną rzeczą, która się odjebała, jest za, za wami. Także dojazd na tył zadupia po raz drugi jest zablokowany przez powalone drzewo. Dzisiaj go nie odblokujemy, bo nie mamy piły. Czyli to jest misja na następny raz.
Co znalazłeś? <laughs> Adrian robi nam darmowe grzybobranie. A my tam zaraz pójdziemy, nie?
No.
No, a ja chciałam powiedzieć, że nie dziwię się, że ludzie się boją y, tych lasów, bo tu jakieś drzewo jest takie, co się y, buja i tak skrzypi, jakby głosy jakieś było słychać, dwa co najmniej. Więc można by pomyśleć, że to na przykład wróżki albo elfy, albo krasnoludy coś tutaj gadają.
Kolacja. Sowy się tu przy drodze zbiera wszędzie. Dwa, lat, dwa lata temu już nawet po nie nie chodziłem, bo ile, ile można jeść smażoną sowę.
Ja chciałam powiedzieć, że nawet do lasu nie weszliśmy dobrze, a mamy tyle grzybów. Nie wiem, ile ich tu jest, ale całkiem sporo. Ha, sukces w hodowli. Nie mojej.
Tutaj, na to. Na to! <laughs> Łap.
Ej, na twoją piękną, najpiękniejszą dziewczynę, a nie na to.
No na to. Tak.
Buzi mi byś dał w policzek chociaż.
Czekaj, to smarki z nosa wytrę.
Ach, mój romantyk.
Wolisz mieć smarki na policzku? Ty lubisz, nie? Ona lubi, kurwa.
<laughs> Nie, nie lubię. Dobra, słuchajcie, co ty pierdolisz w ogóle?
Siki, kupy. Co?
Nie, nie słuchajcie go. Mm, także zrobiliśmy, co mieliśmy dzisiaj zrobić. Czy czegoś nie zrobiłeś, co chciałeś zrobić?
Nie zrobiłem jednej rzeczy, ale nie z mojej winy tym razem. Miało być to wielkie sadzenie zimowego czosnku na zadupiu. I znalazłem dostawcę na Facebooku, ale Martynka powiedziała, że jest tam taka pani, która bardzo prosi, żeby od niej czosnek kupić. I pomyślałem, że mam takie kurwa dobre serduszko, że wezmę od niej i żeby się opłacało to dwóm stronom, to poprosiłem wszystkich tam z, z Martyny rodzinki, żeby też powiedzieli, ile chcą. Zamówiliśmy tego czosnku od cholery.
pięćdziesiąt kilo chyba.
<laughs> Nie pięć, jakie pięćdziesiąt kilo?
A, główek pięćdziesiąt.
siedem kilo. sto trzydzieści główek, czy tam jak, czyli to wyszło około sześciu czy siedmiu kilogramów. I bardzo y, byłem zdeterminowany, żeby to dociągnąć do końca, a ta pani była bardzo zdeterminowana, żeby nie. <laughs> Czyli musiałem się co cztery dni chyba przypominać, że żyję i że zamawiałem. Y, także <clears throat> dzisiaj dostałem zwrot pieniędzy, a paczka z dwoma kilogramami czosnku chyba jest w drodze. Także to jest cała afera czosnkowa. Tak, nie wiem.
Afera czosnkowa.
Chyba zbyt wiele ludzi chciało im pomóc i wykupiło od nich ten czosnek.
No wiecie dlaczego był ten hype, że rolnicy nie mają co robić z rzeczami i w ogóle, i w ogóle, i papryki były, i ziemniaki, i wszystko.
Mhm. Także jak jesteś rolnikiem i chcesz sprzedać przez internet, to naprawdę chciej sprzedać.
No. No właśnie.
E, tak.
Dobra.
E, to tyle na ten temat. Jeżeli chodzi o zadupie, to jest nadal zadupiem. Macie trzy.
Wiesz, czego nie przywieźliśmy? Wrzosów.
A, kupiłem też wrzosy po pięćdziesiąt groszy w, w Brico na wyprzedaży i zostawiliśmy je i może <laughs> następnym razem przyjadą.
Pewnie. Ale może lepiej, bo i tak zaczyna padać, więc i tak byśmy ich nie wsadzili i tak. A w deszczu już tu pracowaliśmy, to nam wystarczy.
Hmm. Tak, i co jeszcze? Fotopułapki zobaczymy, ile pożyją. Wszystkie stare już przestały działać. E, te są takie same. Może to uszczelnienie taśmą izolacyjną coś da. Na pewno tak.
Zobaczymy. W każdym razie te fotopułapki, które kupowaliśmy, uważam, że to było zdzierstwo, bo musieliśmy też się z ludźmi kłócić, żeby nam powymieniali. Niektórzy mówili, że nic się z nimi nie działo, chociaż kurwa nie działały, przepraszam.
Jeden chłop powiedział, że nie odda pieniędzy i chuj. I Allegro nam oddało z ochrony kupujących i nawet chyba mu nic za to nie zrobili. Także yy, dziki zachód normalnie.
No, więc powiem wam, że cyrk jak cholera, nie? Ja rozumiem, że człowiek musi zarobić, ale no bez jaj. No. Dobra. Coś jeszcze chciałbyś powiedzieć?
Kurwa, już tyle narzekaliśmy. Aha.
Może jakiś pozytyw, Adrianie?
Pozytywem jest to, że ptaszkom się podobają budki, ale to też jest taki negatyw, że Adrian nie ma hajsów na więcej budek.
Tak, to fajne. Miało być tylko pozytywnie. Mi się na przykład podoba sad i co z niego wyszło. I podoba mi się to, że te lawendy rosną. Tak w miarę.
A pokazałaś to?
Nie.
Większość lawend się przyjęła i rośnie.
No.
Jedno drzewo obok kompostownika widzę, że pochłonęły pokrzywy, ale chyba przeżyje.
Ale liście ma.
Kompostu prawie nie ma, tak siad w ogóle coś tam ryje widziałem. Ogródek nie istnieje.
Tak jak, tak jak my nie istniejemy, jesteśmy tylko symulacją, a ptaki to drony.
Wszystko jest jak trzeba. My nawet nie jesteśmy symulacją, bo dziki się skończyły. Symulacja się skończyła.
No. Ej, ale tam patrz, jakie ładne kwiatki tam rosną, taki biały dywanik, nie?
No widzę, właśnie chciałem je obczaić. Jak już się zrobiło tak fizjologicznie, e,
A nie fizjologicznie przypadkiem?
fizjologicznie i fizjologicznie, fizjologicznie już było o smarkach i sikach i kupie.
No tak, w sumie racja.
E, to wam powiem, że mimo to, że kanał zdycha i uznałem, że jego formuła się wyczerpała, to będziemy robić dokładnie to samo i oczekiwać innych efektów.
I narzekać na grupie mało znanych youtuberów i coś tam, że idzie nam chujowo.
Ale co to za spadek wyświetleń tylko o czterysta siedemdziesiąt procent? To nie ma o czym wspominać nawet.
Kurde, słuchajcie, siedzicie w robocie, nie? I pracujecie, to puszczajcie nasze filmy, kurwa, playlistę.
Nie puszczajcie, szkoda prądu, ślad węglowy, ślad węglowy.
Nie, żartuję.
I tym śladem kończymy dzisiejszy film. Siema, pa.
No, trzymajcie się ciepło, widzimy się w następnym odcinku, czyli kiedyś. Pa!